Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Drodzy, jest piątek, wieczór, przed nami kolejny dzień. Jak zawsze Bóg jest wierny, podaje nam słowo swoje, by nakarmić nasz umysł i serce samym sobą. Jego słowo to słowo Bóg osoba, Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, wypełnij nasze serca swoim światłem. Udzielaj nam swojej boskiej mądrości, byśmy otworzyli się na słowo, które otrzymujemy od Ciebie, byśmy z wiarą i miłością je przyjęli. Duchu Święty, bądź naszym parakletem, bądź naszym pocieszycielem, obrońcą. Stań obok nas, przy nas i strzeż w nas słowa, które otrzymujemy, aby to słowo przyjęte nas przemieniało, by rozpalało nasze serca miłością ku Tobie, ku Bogu samemu. A Ty, Maryjo, upraszaj nam dar zasłuchania w Słowo Boga. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 4, wersety od 12 do 17 i od 23 do 25. Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum, nad jeziorem, na pograniczu Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, droga morska, Zajordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci światło wzeszło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie.
I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii. Przynoszono więc do niego wszystkich cierpiących, których dręczyły rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków. A on ich uzdrawiał. I szły za nim liczne tłumy z Galilei i z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei i z Zajordania. Drodzy, to, co mnie porusza od samego początku Ewangelii przed chwilą przeczytanej, to widok Jezusa, który się usuwa. Pojawia się słowo anechorezen, usunął się. To słowo sugeruje, że szuka miejsca bardziej pustynnego, odległego, zacisznego, ale może także oznaczać, że oddala się od miejsca, w którym nie jest dobrze przyjęty. Wprawdzie wprost nie jest o tym powiedziane, ale wiadomość o tym, że Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, a tak naprawdę w tekście greckim pojawia się czasownik paradidomi, Jan został wydany, uświadamia Jezusowi, że i On będzie wydany. A wydanie Jana, uwięzienie Jana jest w Ewangelii zapowiedzią tej męki, którą Jezus sam przeżyje, uwięziony, zabity. Póki co usuwa się do Galilei. To jest druga wiadomość, która może poruszać, bo z perspektywy Judei, Judejczyków, Galilejczycy i Galilea są pogardzani.
To miejsce i to ludzie, którzy nie zachowali się wiernie wobec Boga, zmieszali się z ludem pogańskim. Galilea także ze względu na historię, ale także na trakt handlowy, który przebiegał przez miejsca, do których Jezus idzie, była wymieszaną ludnością. Byli Hebrajczycy i ci, którzy pochodzili z kultury heleńskiej. W każdym bądź razie to wszystko spowodowało, że Judejczycy traktowali Galilejczyków jako mniej wiernych. Nie zachowali czystości wiary tak jak oni. A tymczasem Jezus właśnie do nich idzie. I tam nie przez wszystkich będzie przyjęty. Przeżyje kolejne odrzucenie. I to w swoim Nazarecie, w miejscu, mieście, w wiosce właściwie rodzinnej. Mateusz o tym wprost nie wspomina, o odrzuceniu Jezusa w Nazarecie. My wiemy, że o tym w szczegółach napisze Łukasz. Wyrzucony z synagogi. Chcieli go strącić z góry, na której zbudowane było Nazaret. A więc ten Jezus ciągle usuwający się, ciągle popychany, odrzucany. Tak jakby ciągle słyszał, my cię tu nie chcemy. Ten obraz Jezusa przypomina mi także nasze czasy, naszą sytuację obecną. Dzisiaj w wielu miejscach, zwłaszcza Europy, nie ma miejsca dla Jezusa. Jest odrzucany, jest popychany, jest wyśmiewany, jest po prostu niechciany. Niechciana jest Jego Ewangelia. Co czyni Jezus? Idzie tam, gdzie będzie przyjęty. Osiadł w Kafarnaum, nad jeziorem. Kafarnaum było miejscem, w którym żyli ludzie prości, rybacy, rolnicy. My wiemy, że Jezus zamieszka nawet w domu jednego z rybaków, a na pewno przez pewien czas tam mieszkał, w domu Piotra. Ale dlaczego o tym wszystkim mówię?
Bo to obraz Jezusa, który choć popychany, odrzucany, szuka miejsca w naszych domach. Jezus nie ocenia, jak oceniali Galileę Judejczycy. Jezus po prostu szuka w każdym miejscu człowieka, który będzie chciał go przyjąć, bo przyszedł do każdego. Ojciec posłał go do swoich dzieci, swojego jednorodzonego Syna. Posłał do tych dzieci, które przyjął w Synu i wszystkie chce zbawić. Pomyśl, że Jezus przychodzi do ciebie. Liczy, że ty go przyjmiesz. Być może i ty zauważasz w pracy, w różnych miejscach, może nawet na ulicach, że Jezus jest odrzucany, niechciany, pogardzany, wyśmiewany. I patrzy na ciebie, czy ty go przyjmiesz. Czy przyjmiesz go do swojego domu? Czy pozwolisz mu osiąść w twoim życiu? On nie chce być tylko na chwilę. On nie chce być w twoim życiu na parę dni. Nie chce być w moim życiu tylko co niedzielę. On chce po prostu pomieszkać z tobą. I to pomieszkać przez całe twoje życie. Marek przywołuje Izajasza i podkreśla, że ta Galilea, w której Jezus zamieszkał, to Galilea pogan, że tam lud siedział w ciemności. Tutaj użyte jest słowo skotos, skotia, które oznacza nie tylko ciemności astronomiczne, ale chodzi o te ciemności duchowe. To słowo jest bardzo często związane z ciemnościami grzechu. Tam Jezus zamieszkał. To niezwykłe. Być może czujesz się jak poganin. Proszę Ojca, żyję jak poganin od pewnego czasu. Przestałem się modlić. Moja droga do kościoła zarosła chwastami. Przestałem wierzyć. Spoganiałem. Zaniedbałem się duchowo. A dzisiejsza Ewangelia mówi, że właśnie Ciebie szuka. Chce przyjść do tej Twojej Galilei pogan.
Chce, abyś uwierzył w Niego na nowo, abyś Go na nowo pokochała, abyś na nowo Mu zrobiła miejsce w swoim życiu. On wie, że sam, sama nie jesteś w stanie. Tak trudno nam nieraz wrócić do modlitwy. Tak trudno nam wrócić do spowiedzi, do sakramentów w ogóle. Tak trudno nam wrócić do czytania Pisma Świętego, a może w ogóle dopiero rozpocząć. Tak trudno nam wybrać się na rekolekcje. Jezus przychodzi, by Ci w tym pomóc. Jezus nas nie odrzuca. Jezus nie mówi, Twój czas się już skończył. On mówi zupełnie inaczej. Do wszystkich mieszkańców tej cienistej krainy śmierci przychodzi ze światłem. Światło wzeszło. Chce być światłem. Być może żyjesz w jakichś mrokach. Mrokach jakiegoś smutku, bólu, cierpienia, porzucenia, a być może w mrokach własnego grzechu. On przychodzi jako światło. Bóg nie jest jak człowiek, który gardzi, odrzuca tymi, którzy zawiedli. Nie. Nawet gdybym go stokrotnie zawiódł, On będzie nieustannie do mnie wracał, z nadzieją, że przyjmę Jego światło, że otworzy się na nowe życie. I dlatego czytamy, że odtąd począł nauczać i mówić. Odtąd. Może to odtąd jest jakąś nadzieją w twoim życiu. Odtąd, od tej chwili możesz to życie zmienić. Od tej chwili, odtąd możesz zacząć się znowu modlić. Odtąd, od tej chwili możesz znowu szukać Go w sakramentach. Możesz odtąd znowu wrócić do Eucharystii. On zaczął mówić, nawracajcie się. Pojawia się bardzo ważne słowo. W ustach Jezusa powtarzane. Metanoeite. Metanoeo oznacza przejść ponad własnymi myślami, ponad własnymi oczekiwaniami. Ale parafrazując, można by powiedzieć, możesz przejść wreszcie ponad tym, do czego do tej pory się przyzwyczaiłeś, co było twoim stylem życia, co sprawiało, że, jak nieraz mówimy, spoganiałem.
Odtąd możesz inaczej. Przejdź ponad tym. Nawróć się, to znaczy uwierz, że On naprawdę pragnie dla ciebie nowego życia, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. To słowo bliskie, ono mnie bardzo pociąga. Bóg zaprasza ciebie i mnie do bliskości. Jezus pragnie z tobą i ze mną bliskości, dlatego przychodzi do twojej Galilei i do mojej. Nie chce mieszkać gdzieś tam na obrzeżach. Nie chce być traktowany jako Bóg daleki. On nie jest Bogiem, który wygląda od czasu do czasu zza chmur, z nieba, by popatrzeć, co się u ciebie dzieje i skarcić, kiedy dzieje się źle. Nie, On zszedł na ziemię. Niedawno świętowaliśmy Jego narodziny na ziemi. To jest ten sam Bóg, Bóg człowiek, który przychodzi do ciebie i mówi: bliskie jest Królestwo Boże. Jestem blisko ciebie. Chcę, abyś doświadczył Królestwa Miłości, Królestwa Ojca. Kochani, jesteśmy dzisiaj bardzo zmęczeni zabieganiem, czasami zmęczeni naszymi słabościami, zmęczeni tym, co słyszymy w telewizji, widzimy, oglądamy, co czytamy, zmęczeni złymi wiadomościami. A On przychodzi z dobrą nowiną. Bliskie jest Królestwo Boże. Bóg jest blisko ciebie. Bóg chce się przytulić do twojego serca. Chce, abyś na Niego się otworzył. Być może pomyślisz od razu, nie jestem godny. Nie. Do takiego kogoś jak ja, czy Bóg może przyjść? Tak. Jeśli czujesz się dzisiaj daleki od Niego, daleko, daleko, oddalony, to właśnie do ciebie chcę przyjść. Chcę to oddalenie zamienić w bliskość, w zażyłość z Tobą, w przyjaźń, w miłość, na którą się otworzysz. I dlatego obchodzi Jezus całą Galileę. To znaczy każde miejsce w Twoim życiu. Cała Galilea to także Twoja historia życia. Może chcę obchodzić te wszystkie miejsca, gdzie byłeś zraniony, gdzie byłeś krzywdzony, albo gdzie Ty krzywdziłeś, upadałeś, gdzie jest Twój grzech, którego się wstydzisz do dzisiaj. Tam przychodzi, obchodzi te miejsca i tam co naucza, tam głosi Ewangelię. To znaczy przychodzi do Ciebie z dobrą nowiną. Może swoim słowem uleczyć Twoje i moje życie. Tam, gdzie czujesz się bezradny, On może uczynić wszystko, dodać Ci siłę, abyś zaczął żyć, wierzyć w Niego i w siebie dzięki Niemu.
Ale On także chce uzdrawiać. Jest powiedziane, że przynoszono do Niego wszystkich cierpiących, których dręczyły rozmaite choroby i dolegliwości. Przynoszono. To znaczy, że byli tacy, którzy nie mieli sił, nie mieli możliwości o własnych siłach przyjść. Chciałbym teraz w sercu moim, w duszy mojej, właśnie tych wszystkich przynieść Jezusowi. Chciałbym także Ciebie przynieść Jezusowi, jeśli sam nie potrafisz, żebyś tylko pozwolił się zanieść. Chcę Cię przynosić do Niego przez modlitwę, przez Eucharystię, którą codziennie sprawuję. Chcę Cię przynosić do Niego przez spowiedź świętą. Pozwól się przynieść. Pozwól się przyprowadzić do Jezusa. On chce leczyć wszystkie słabości, wszystkie dolegliwości. Jakże mocno to jest podkreślone. Wszystkie. A więc nie ma takiej słabości, takiej choroby, dolegliwości w Twoim życiu, której On nie mógłby w Tobie uleczyć. Otwórzmy się na Jego Słowo. Otwórzmy się na Jego przychodzenie do nas. On przychodzi do Galilei Pogan, w te wszystkie miejsca, w których jeszcze nie wierzę w Niego, albo nie wierzę na tyle, by Mu zaufać i powierzyć się całkowicie. Pozwólmy, aby przyszedł do nas i wyprowadził nas z naszych paraliżów. I szły za Nim liczne tłumy z Galilei, z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei, z Jordania. Można powiedzieć, ze wszystkich stron. Pragnę, abyśmy znaleźli się w jednym tłumie, idących za Jezusem. Czekamy na Was także tutaj, w Centrum Formacji Duchowej, w Krakowie. Chcemy z Wami się modlić. Chcemy Was przez naszą posługę przyprowadzać do Jezusa. Chcemy razem z Wami otwierać Biblię i słuchać Jego Słowa. Zapraszamy na spotkania z Jezusem także w naszym domu. Niech i nasz dom będzie jak Galilea Pogan, w której spotykamy Jezusa, a Jezus cudownie przemienia nasze serca i mówi do każdego z nas, patrząc nam prosto w oczy: dziecko moje, cieszę się, że wróciłeś. Cieszę się, że jesteś. Na takie spotkania z Jezusem błogosławię wam, sobie, wszystkim. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Dobrej nocy.